Lider. Pośrednictwo ubezpieczeniowe. Najlepsza ochrona od Beniamina. Chciałem podpytać, jak twój kogenerator, bo to jest coś, co mnie strasznie interesuje, no bo wiadomo, z fotowoltaiki ciężko żyć cały rok. Cześć Waldku, miło Cię zobaczyć w końcu na żywo.
Mówię. Witaj, Michale.
Oglądam tam twój kanał, z braku czasu czasem niedokładnie, ale chciałem podpytać, jak twój kogenerator, bo to jest coś, co mnie strasznie interesuje, no bo wiadomo, z fotowoltaiki ciężko żyć cały rok, a no, zwykły agregat, który większość energii wypuszcza jako ciepło, no to jest też troszkę takie marnowanie. A ty wpadłeś na taki sprytny pomysł i właśnie teraz mi o nim opowiedz i opowiedz, na jakim etapie jesteś.
No więc ja zawsze powtarzam, że sam temat kogeneracji jest znany od kiedy praktycznie powstały silniki spalinowe. Natomiast właśnie problemem jest to, tak jak u Eko Niezależnego, u Piotra, wiesz doskonale, że u niego jest zwykły agregat chłodzony powietrzem, który niestety tą energię po prostu oddaje w kosmos. Jak wiadomo, fotowoltaika, ja mam nawet takie skromne 7 kW, bo mi więcej się na dachu nie zmieści, ale latem mam tego prądu dużo za dużo. Jest on nawet i 30 parę, 40 kWh na dzień potrafi wyprodukować mi ta instalacja fotowoltaiczna i to jest dużo za dużo, co potrzebuję. Natomiast jeżeli chodzi o zimę, no to każdy z nas właśnie ma to samo. Zimą nie dość, że jest nam potrzebne ciepło, to jest nam potrzebny prąd. I teraz jakim problemem jest taki zwykły kogenerator czy zwykły agregat? Zwykły agregat musi się dostosować do prądnicy, którą posiada, czyli na przykład dieslowskie prądnice mają około 1500 obrotów, a takie prądnice benzynowe mają około 3000 obrotów. Czyli żeby wytworzyć 50 Hz i te 400 V bądź 230, silnik musi pracować zawsze na 3000 obrotów. Czy używamy z niego mało energii, czy dużo energii z tego agregatu? I tak musi zawsze pracować na tych obrotach konkretnych. A ja wpadłem na taki pomysł, żeby modulować moc cieplną silnika, bo to jest jakby przede wszystkim, żeby on grzał, czyli zastąpił mi kocioł, ale również niepotrzebna mi jest stała moc elektryczna, więc dlatego zastosowana przeze mnie prądnica, serwomotor konkretnie, na razie wypróbuję, zobaczymy jak to będzie.
Aha.
Ta prądnica ma mi produkować też od tych powiedzmy nawet 0 watów do 5 kW. Będę zadowolony w tym przedziale, jeżeli będzie mi produkować.
I gdzie będziesz to wpychał?
Bo właśnie, bo ja już mam układ off-gridowy z akumulatorem LiFePO 10 kWh i w tej chwili działam w ten sposób w off-gridzie, że w godzinach szczytu jestem w off-gridzie, w godzinach pozaszczytowych jestem w on-gridzie i ładuję ten akumulator. Tak w tej chwili to jest zrobione. Natomiast kogenerator zimą powinien mi całkowicie zastąpić, czyli przy tym samym zużyciu gazu, który mam obecnie, gazu ziemnego, bo jeszcze ten kogenerator spróbuję uruchomić na gazie ziemnym, to całkowicie zastąpi mi kocioł i da praktycznie za darmo, czyli w tym samym zużyciu gazu, jak liczyłem, tak mi wychodzi z obliczeń, cały czas nie mogę doczekać się właśnie, jak wyjdzie praktyka, że będzie właśnie to produkowało jeszcze około 5 kW, czyli 5 kWh na godzinę prądu. Średnio mi jest potrzebne 2. Więc jak będzie produkować do tych 5 kWh, to będzie bardzo dobrze. Mój kogenerator jest na takim etapie, że ostatnio montowałem wtryskiwacze gazowe. Natomiast cały czas czekam, to są takie, że tak powiem, wypełniam sobie jakoś ten czas, bo praktycznie cały czas czekam na najważniejsze, czyli na dorobienie flansz do połączenia tej prądnicy, tego serwomotoru z silnikiem Matiza. Chodzi o to, że to ma być zrobione profesjonalnie i wyosiowane. To jest bardzo istotne, tam musi być z dokładnością co do 1 setnej milimetra, żeby w silniku nie zużywały się panewki, bo najprostszym sposobem każdy by założył koło pasowe, 5 pasków na przykład i obok prądnica i jeszcze jakieś tam przełożenia. Ja żadnych przełożeń nie potrzebuję. Nie potrzebuję właśnie żadnej konkretnej ilości obrotów. Silnik będzie sobie pracował płynnie, bo już sterownik zrobiłem właśnie na bazie Arduino, to jest taki mini, mini komputer. No i co? No i to wszystko pięknie działa. Modulowanie mocy cieplnej już działa. A teraz jestem ciekaw, jak się zmienią te wszystkie parametry zużycia benzyny, czy też gazu ziemnego i produkcji prądu, konkretnie w przypadku, kiedy już będę miał tą prądnicę. Bo na razie jest fabryczny alternator tylko i tyle, co ten akumulator 12-woltowy ładuje. No więc mam nadzieję, że to...
Dobra, przerwę ci tutaj, bo mam jeszcze do ciebie drugie pytanie.
Dobra.
Po więcej wiedzy oczywiście zapraszam, tutaj podlinkuję kanał Waldka, tam sobie zobaczycie co i jak i więcej w tym temacie.
ZeptoBox.
Natomiast wiem, że też masz, bo ja to zawsze samochody, wiem, że masz bardzo ciekawy samochód elektryczny.
Tak.
Czym jeździsz?
Więc właśnie ten kogenerator to jest niejako, można powiedzieć, kopia tego, co General Motors wymyślił już w latach 90. Czyli General Motors, wiedząc, że są kiepskie baterie, bo wtedy były niklowo-kadmowe najnowocześniejszymi bateriami, ogniwami, a były i tak kiepskie. Więc General Motors wymyślił, że zbudował auto elektryczne z agregatem prądotwórczym na pokładzie. No i właśnie to jest Opel Ampera, gdzie tam były jakieś zawirowania wtedy GM...
Ale twoja Ampera nie jest zwykła, bo ona ma gaz.
Nie, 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 moja nie ma gazu, nie ma, ale powiem szczerze, dlaczego gazu nie założyłem.
To nie twoja, dobra, to pomyłka.
Dlatego, że gdy jeździ się nią bardzo delikatnie, czyli do 90 km na godzinę i powoli przyspiesza, to zaznaczam na samej benzynie lub na etanolu, bo ona jest fabrycznie przygotowana do zasilania etanolem, pali zaledwie 3,8 litra benzyny na 100 km, 95.
No, a poza tym ty głównie jeździsz na prądzie, z tego co się orientuję.
Więc przerabianie, tak, a głównie w koło komina właśnie, jak to się mówi, więc te 40 do 80 km zasięgu wystarcza naprawdę na dużo. A jak jest zmiana planów, to przynajmniej nie muszę się stresować, że właśnie ładowarka i tak dalej. W tamtych czasach, czyli w 2012 roku, jakby ładowarek nie było, bo później weszło Galactico, już które nie istnieje ta firma, tak? Natomiast ładowarek nie było, można powiedzieć, a czas ładowania samochodów był długi. No ale zasięgi aut elektrycznych kiedyś były inne. Właśnie dlatego fajnie, że ty na kanale swoim pokazujesz to, że samochodem elektrycznym można jeździć całkiem normalnie, całkiem sprawnie, bo właśnie taki samochód, jeżeli teraz ktoś szuka samochodu na rynku wtórnym, zazwyczaj szuka z roku 2010, 2012, a niestety te auta mają około 100 km zasięgu, bo tak były kiedyś projektowane.
No tak to kiedyś było, dokładnie.
No właśnie, a dzisiaj te samochody, tak zauważyłem, że projektowane są na około 300 km. I te 300 km ja już nawet W przypadku mnie, gdzie jeździłem 70 do 130 tysięcy kilometrów na rok, to jest to według mnie już wystarczający zasięg te 300 km, żeby sobie bardzo sprawnie po Polsce podróżować.
No ja to zawsze tak podsumowuję, że trzeba auto dobrać do swoich potrzeb i komuś wystarczy 100 km, bo jeździ do przedszkola, do szkoły, na zakupy, a ktoś inny jeździ na weekendy gdzieś 100 km, ktoś jeździ w Bieszczady, z Krakowa, ktoś tam.
O właśnie. Tak.
No i ważne, żeby te typowe swoje trasy wyrobić na prądzie z domu. No, na dzień dzisiejszy to raczej z fotowoltaiki, żeby to miało jeszcze taki głębszy sens, ale i na nocnej taryfie to dalej jest praktycznie najtańszy środek lokomocji.
Dokładnie tak. Twoim widzom mogę też zdradzić coś fajnego, bo też robię jeden taki projekt, projekt oczywiście wodorowy.
O.
I być może, jeżeli się nie <laughs>
To tam subskrybujcie, bo to ja nic o tym nie wiem.
no na moim kanale jeszcze też o tym nie wspominałem. Także dzisiaj właśnie też rozmawiałem z człowiekiem, właśnie z którym będę dogadywał szczegóły. W każdym razie właśnie ten napęd wodorowy chciałbym właśnie być może wykorzystać nawet w tej Amperze w pierwszej kolejności. Być może, tylko Ampera ma ten problem, że jest bardzo skomplikowana, jeżeli pod względem oprogramowania. Tam jakiekolwiek modyfikacje, jak próbuje się wprowadzić, to od razu komputer się blokuje. Czyli robi się tak zwany błąd stały, nie pozwala na żadne zmiany, nie pozwala na ładowanie baterii ani nic. Dużo łatwiejszy byłby do przeróbki Leaf. Zresztą wszyscy biorą Leafy albo ewentualnie te trojaczki.
Tak, no Leaf jest rozgryziony, tam robią z nim co chcą.
Tak, ale tam jest na tyle fajnie, że nawet bateria jest plug and play. Tam nie trzeba nic przeprogramować, tylko wkładamy inną baterię, ona działa. A przy Amperze to jest cała procedura wymiany BMS-a, on musi być skasowany, musi być na nowo zaprogramowany. Tam jest po prostu chore, ale spróbujemy zrobić właśnie ten etap wodorowy. Byłoby to coś fajnego dla wszystkich, mam nadzieję, i jakby, bo wodór też oczywiście kogenerator będzie docelowo, dlatego go robię takiego modułowego, czyli żeby szybko szło te ściany zdemontować, bo oczywiście go wygłuszę, już na moich filmach jest pokazany w pięknej skrzyneczce szarej, takiej stalowego koloru. Natomiast chodzi o to, że ja też będę próbował się tam właśnie w tym kogeneratorze być może zasilać biogazem, być może gazem z drewna, z drzewa, być może gazem właśnie wodorem. Będę kombinował. Po prostu
Ja to muszę do ciebie kiedyś przyjechać, koniecznie.
ja właśnie bardzo będę zapraszał, szczególnie jak już będę miał założoną prądnicę i zrobiony tak pierwszy, czyli będzie odpalony, to wtedy na pewno cię poinformuję, żebyś mógł przyjechać do mnie i to nagrać na miejscu.
Dobra, dobra, dobra. Dzięki śliczne.
Dzięki również za rozmowę.
Oczywiście tam pamiętajcie o lajkach, łapkach, subskrypcjach i wbijajcie na kanał Waldka.
Na razie.
Na razie.